Siemanko, z tej strony ja. Dajcie sekundę. Już zrobione. Idziemy na mój staw. Dzisiaj połowimy z wętek, z którymi wczoraj był challenge z młodym. Będę łowił to na drewnianą. No i zobaczymy, co będzie. Były małe problemy techniczne, ale już jestem. Czemu to ostrości nie łapie? Halo? I co się dzieje, panowie i panie? O właśnie. No. Już ten. Już mam zrobione. Wędka jest poplątana, ale zaraz ją podplączę. No, dajcie sekundkę. Sekundkę, naprawdę, sekundkę. Wędka już zarzucona. Widzimy się przy rybie. Patrzcie, mam branie. O nie. No nie. Czekajcie. Karaś był, a nie było nagrane brania. Dajcie sekundę. Taki karaś, malutki. Wypuszczamy. Szkoda, że nie było brania nagrane, bo było bardzo so much ładne. O, krzaki zawsze. Jak ja kocham te, te wędki, kiedy się plączą, naprawdę. No. I widzimy się przy rybie albo przy rybie, albo przy braniu. Zobaczymy. Rybę mam zaciętą. A coś większego. O, karasek większy. Jak widać. Teraz go podebrać. Chodź. Ojej, o Boże, wędka mi przeleciała. O właśnie. Taki karasek nie męczymy i wypuszczamy. Bardzo ładny. Patrzcie. A, a, o, jest, jest coś większego. Oj, o, tak ładnie. Ła, oj, oj, oj. Jak poleciał. Nie. O kurde. Karaś większy. Jedną ręką to jest strasznie trudno go operować. Czy jak to tam się mówi? Coś z tego. Chodź. Kici, kici. Jak walczy skubaniutki. Malutki.
Ostatnio coś się stanęło i biorą same większe rybki. Więc jest dobrze dla mnie, dla nich mniej. Czy też dobrze, bo się o nich się na tego. O, jest. Oj, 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 ale skacze. Oj, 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 hamuty, hamuty. Taki karaś. O, ten już jest większy. No, to ja się tym akcentem się z wami żegnam. Bye, bye, bye. Bye, bye.